Problem z zasypianiem towarzyszy coraz większej liczbie osób. Często zmagają się z nim seniorzy. Bezsenność niekorzystnie wpływa na codzienne funkcjonowanie, a w skrajnych przypadkach może prowadzić do zagrażających życiu powikłań. Pojawiające się zaburzenia snu to sygnał, że z organizmem dzieje się coś niedobrego. Zastanawiasz się, jak możesz pomóc swojemu podopiecznemu? Oto kilka sposobów. Po pierwsze, aktywność fizyczna, spacery, ćwiczenia i tym podobne. Po drugie, ciepła kąpiel lub prysznic przed snem. Po trzecie, ograniczenie lub całkowite wyeliminowanie używek oraz ostrych przypraw, w szczególności przed snem. Po czwarte, wypicie ciepłego mleka, naparu z melisy lub rumianku. Po piąte, unikanie drzemek w ciągu dnia, w szczególności tych dłuższych niż dwadzieścia lub trzydzieści minut. Ostatnim sposobem jest przygotowanie pomieszczenia do spania, wywietrzenie pokoju, wyłączenie świateł oraz zapewnienie odpowiedniej temperatury. Ważne! Przy długotrwałych problemach z zasypianiem zalecana jest wizyta u specjalisty. Znasz inne sposoby? Podziel się nimi w komentarzu.